Takie święto obchodzi się raz w roku i warto zapamiętać ten dzień. czwartego maja to data Międzynarodowego Dnia Strażaka. To chwila ważna dla wszystkich strażaków, zarówno tych zawodowych, jak i ochotników. Za nami także powiatowe obchody Dnia Strażaka, które odbyły się w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Krośnie Odrzańskim.
Dzień Strażaka, który przypada czwartego maja, to czas, w którym wszyscy strażacy, zarówno zawodowi, zawodowi, jak i ochotnicy, mają okazję, by świętować. To dzień szczególny, nie tylko ze względu na przyznane awanse, odznaczenia czy nagrody, ale przede wszystkim dlatego, że możemy cieszyć się i dziękować za to, że po każdym wyjeździe wróciliśmy szczęśliwie do strażnicy. Za to, że ilość powrotów jest równa ilości wyjazdów. Za to, że po zdaniu służby, po zakończonych działaniach wracamy do domów zmęczeni, ale z poczuciem dobrze wykonanej pracy na rzecz innych.
Gratulacje i podziękowania za ciężką, codzienną służbę złożył także komendant wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej. Jak podkreślał pan komendant, to był wymagający rok dla strażaków.
Dzień Strażaka to też okazja do podziękowań za poprzedni rok, za poprzedni rok trudny. Pamiętamy akcje ratowniczo-gaśnicze, mamy Akademię Jakuba z Paradyża, pożary w Żaganiu czy w Sulechowie, ale pamiętamy to doskonale i tutaj wy na pewno to odczuwacie powódź, wysoką wodę, która przetaczała się przez południowo-zachodnią Polskę. Za to wielkie słowa uznania zarówno do strażaków, jak i samorządowców.
Odwaga, poświęcenie, heroizm to określenia, które są odzwierciedleniem codziennej pracy strażaków, którzy niejednokrotnie w trakcie wyjazdów narażają swoje zdrowie i życie. Doceniają to także lokalne władze.
Wasza obecność, gotowość do niesienia pomocy o każdej porze dnia i nocy stanowi fundament bezpieczeństwa mieszkańców powiatu krośnieńskiego. Wchodzicie tam, skąd inni uciekają. Ratujecie życie, dorobek. Dajecie poczucie spokoju w chwilach największego zagrożenia.
Obchody Dnia Strażaka to także czas wyróżnień, odznaczeń, awansów i nagród. Część z nich przyznana została już podczas uroczystości. Pozostałe zostaną wręczone między innymi podczas wojewódzkich obchodów Dnia Strażaka. Wszystkim odznaczonym gratulujemy.